Jeżeli chcesz mieć dostęp do naszych wszystkich filmów, w tym materiałów, które dotyczą aktualnych przepisów i obostrzeń w transporcie osobowym, to zasubskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek. Dzień dobry drodzy widzowie, mam na imię Kamil. W tym odcinku przedstawię Wam aktualne ograniczenia i limity dotyczące ilości osób w gospodarstwie domowym, obiektach kultu religijnego, jak również co do ilości zajętych miejsc w aucie. Serdecznie zapraszam. Obostrzenia co do ilości osób w gospodarstwie domowym podzielę na państwa takie jak Polska i Niemcy. W Polsce generalnie przepis jest taki, że oprócz rodziny w budynku wskazanym jako miejsce jej zamieszkania może pojawić się dodatkowe 5 osób. Regulacja ta obowiązuje aktualnie i trwa do 27 grudnia, a na kolejne informacje i możliwe zmiany musimy po prostu poczekać. W Niemczech natomiast można się widywać na prywatnych spotkaniach w gronie nie większym niż 5 osób z dwóch gospodarstw domowych. Jednak w okresie świąteczno-noworocznym, czyli od 23 grudnia do 1 stycznia, przepis ten ma zostać złagodzony i na spotkaniach będzie mogło uczestniczyć do 10 osób z różnych gospodarstw domowych. I uwaga, ograniczenie to nie obejmuje dzieci poniżej 14 roku życia. Drugie ograniczenie, czyli limit osób w obiektach kultu religijnego. W Polsce w kościołach obowiązuje limit do jednej osoby na każde 15 metrów kwadratowych przy zachowaniu odległości nie mniejszej niż 1,5 metra. Obowiązkowe jest również zakrywanie ust i nosa z wyłączeniem osób sprawujących kult, czyli np. księży. Trzecie obostrzenie w Polsce co do ilości miejsc w samochodzie osobowym, czyli do 9 osób. Nie przedstawiam tutaj sytuacji podróżowania autobusem, czyli powyżej 9 osób, ponieważ tam limit miejsc obowiązuje już dłuższy czas. I tak pojazdami samochodowymi przeznaczonymi do przewozu powyżej 7 i nie więcej niż 9 osób łącznie z kierowcą może jechać w tym samym czasie nie więcej pasażerów niż wynosi połowa miejsc siedzących. Czyli mówiąc prostym językiem, w autach od 8 do 9 miejsc można podróżować przy zachowaniu limitu połowy miejsc siedzących łącznie z kierowcą. I kolejna uwaga, przepis ten nie dotyczy osób gospodarujących lub zamieszkujących wspólnie. Ograniczenie to zostało przyjęte do odwołania, czyli tak naprawdę nie znamy daty, kiedy przestanie obowiązywać. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał i przydał. Jeśli tak, to kliknijcie łapkę w górę i przypominam o subskrypcji naszego kanału, abyście byli na bieżąco z aktualnymi przepisami i obostrzeniami. Gdybyście mieli jakieś pytania, które przychodzą Wam do głowy, napiszcie w komentarzu, a ja postaram się na nie odpowiedzieć.